Siema, siema.
No co tam chciałeś, kolego?
Siema, smartfon.
No co tam chciałeś?
Smerfon. <laughs> Smerf.
Wy do mnie zadzwoniliście.
No bo wcześniej to nie gadałem, no mów, co tam chciałeś.
Co?
Mów, co tam ode mnie chciałeś wcześniej.
A możesz dawać komuś ten, rangi?
No mogę, jasne.
A dasz mi VIPa? Please.
No czy no nie mogę teraz akurat, bo mi się zepsuło. Nawet kreatywa nie mogę włączyć w ogóle.
A napiszesz chociaż?
Co mam napisać?
A na jakim serwerze jesteś?
Nie jestem na żadnym serwerze na razie, bo mi się zepsuło wszystko, nie?
Wbijesz na global serwa i napiszesz... Czekaj. Napiszę wam na Skype'ie.
Co mam napisać? Dobra, napiszę, mów co.
Zapraszam na swój serwer. IP na
Napisz to. Jak wbijesz na global serwa, to wbij na Freebullida.
I mam napisać to, tak?
No.
No dobra. A co dostanę, jak to napiszę? Co mi dasz?
Nie wiem.
Dostanę za to...
Serio nie.
VIP Punisher.
Jak to napiszę, to dajesz mi 11 zł, dobra?
Co?
Za 11 zł to napiszę, nie ma problemu.
A... Please, no bez kasy. Dałbyś mi?
No oczywiście, nie ma problemu.
Ej, pisz mu to, za darmo mu to pisz.
No właśnie, wiesz. No czekaj, bo myślę, no. Może ci admina dam, co?
Weź pisz ukośnik admin Punisher.
Chcesz admina?
No.
No nie wiem, a może strażnika, co? Czy wolisz z opem już?
Czy wolę kogo?
Wolisz z opem, czy bez opa?
Z opem.
A, dobra. To czekaj, wbijam już i ci daję. Ale nie no, co mi dasz, jak dam ci opa?
Piszesz mu VIP Punisher.
No, co tam jeszcze chcesz? Co mi dasz za tego VIPa, nie? Czy tam za admina?
Stona?
Bo coś tam u ciebie trzeszczy strasznie.
Co?
Spawna mu dasz.
Stone'a? Stone'a chcesz?
Nie, ja ci dam.
A, to nie wiem. A może chcesz cały serwer ci oddam, bo mi niepotrzebny już, w ogóle nie gram.
Ej, oferta, oferta, stone za VIPa.
Chcesz cały serwer? Bo ja w ogóle już nie gram, nie? To czekaj, podam ci zaraz pasy do konsoli, okej?
No.
To wejdź na ndchess.pl.
Spoko.
No.
Ej, ej, jakie pasy?
Jesteś już?
No.
No to tam masz panel logowania, nie?
Czekaj, wbijam.
Masz już? No jak będziesz na ndchess.pl, to powiedz. To ci podam pasy i sobie tam weźmiesz.
Jestem. No i co mam kliknąć?
No i weź tam zaloguj się, nie? Tam gdzieś masz zaloguj się.
No.
No i tam masz do wpisania login, nie?
No.
I w login wpisz jestem debilem @wp.pl.
Nie.
No taki login mam na seryjnie.
Małpa co?
Jestem debilem @wp.pl.
No i hasło?
Hasło chcę, jestem popierdolony i chcę serwer.
Co?
Jestem popierdolony i chcę serwer, takie hasło. I wciśnij Enter.
Ej, działa to?
Masz już?
Przez V czy W? Przez V czy W?
Przez V.
Nie mogę.
A co ci pisze?
To tam napisz do administracji, czemu ci nie działa, bo wiesz.
Nie, nie, spróbuj jeszcze raz, może coś źle wpisałeś.
No, spróbuj jeszcze raz, jak nie zadziała, to...
Dodanie do panelu jest zawsze bezpieczne szyfrowaniem połączenia.
To spróbuj jeszcze raz. Spróbuj jeszcze raz wpisz to samo. Pamiętaj, jestem debilem @wp.pl.
Nie działa.
A chciałbyś być na YouTube?
Wyślij. Nie.
Nie chciałbyś. Szkoda. A może jednak.
No trochę bym chciała, ale nie. Nagrywacie to.
No co ty?
Ej, ale byś mógł do nich napisać, dlaczego ci nie działa. Oni są zawsze kulturalni i ci odpowiedzą zawsze.
Tak, zbanują mnie.
Zbanują cię na Enderchestie, masz rację.
No, tak, dostaniesz temp.
Nie na Endercie, tylko w Minecrafcie.
Kto cię w Minecrafcie zbanuje?
Za cheaty dostaniesz. Ender Chest ci zbanuje.
Ej, weź.
No co ty?
Ej, Smerfson, jesteś na Global Serwie?
Co tam? No nie jestem, bo mówię ci, że mi nie działa. Zbanowali mnie. Naprawdę.
Nie mogę.
Ender Chest nas zbanował. Dał nam temp bana.
Jakiś Przemo 12 mnie zbanował.
Na wszystkie serwery Ender Chesta mamy bana.
Czemu 12?
No, Przemo 12 mnie zbanował, mówię ci. A na tym Enderchestie ci nie działa serwer? Bo byśmy sobie zrobili jakiś fajny.
No.
A mogę, ale ja nie chcę płacić.
No ja zapłacę oczywiście, no wiesz. Myślę, że tam darmowe serwery są, jak wpiszesz ten login i hasło.
Czekaj, ja się zarejestruję.
Dobra, rejestruj się.
To jest taki kod promocyjny. On działa, musisz szybko go wykorzystać.
No. Jak ci idzie?
Chwila.
Dobra. Dobra, ziomek, musimy kończyć. Pozdrów YouTube'a.
Byłem na YouTubie.
No, pozdrów go.
Pozdrawiam YouTube'a.
No, to na razie, dzięki.
A co?
No nic, no na YouTube. Mogę ci za to dać VIP'a na jeden dzień, chcesz?
Co?
Za to, że wstawię to na YouTube, mogę ci dać VIP'a na jeden dzień, chcesz?
Dzień. To dasz?
VIP'a ci mogę dać na jeden dzień za to, że wstawię to na YouTube, chcesz?
Te.
Vipas Open.
Nie, VIP'a normalnego ci mogę dać za to, że pozwolisz mi wstawić to na YouTube, chcesz?
Dobrze.
Okej, to do zobaczenia na serwerze za 5 minut. Na razie.